W dobie rewolucji 4.0, globalizacji biznesu i wysokiej konkurencyjności, optymalizacja procesów składowania jest kluczowa dla wydajności całej logistyki w przedsiębiorstwach. Automatyczny regał Vertimag to nowoczesne rozwiązanie do magazynowania i komisjonowania, gwarantujące bardzo wysoką wydajność pracy. Jest to rozwiązanie zapewniające maksymalne wykorzystanie wysokości magazynu oraz ograniczenie kosztów magazynowania dzięki redukcji do minimum powierzchni przeznaczonej na składowanie. Vertimag działa zgodnie z zasadą towar do człowieka i pozwala zaoszczędzić nawet do 90% powierzchni dzięki pionowej konstrukcji. Rozwiązanie zbudowane jest z dwóch kolumn półkowych wyposażonych w metalowe szuflady oraz windy poruszającej się pomiędzy nimi. W regale Vertimag zastosowano innowacyjny system Ergotech pozwalający na szybkie pobieranie towarów i osiągnięcie jeszcze wyższej wydajności niż w standardowych rozwiązaniach regałów windowych. Praca operatora przy użyciu tego systemu jest intuicyjna i ergonomiczna. Regał Vertimag to idealne rozwiązanie do składowania towarów o różnych rozmiarach, masie i objętości z nośnością do 995 kg na półkę. Zastosowana technologia elastycznej wysokości pozwala na dopasowanie układu półek do aktualnie przechowywanych towarów, gwarantując maksymalne wykorzystanie przestrzeni. Pionowe składowanie w regale Vertimag wpływa pozytywnie na skrócenie czasu kompletacji towarów. Pobieranie i odkładanie produktów odbywa się w tym samym miejscu przez cały czas. Operator nie marnuje czasu na przemieszczanie się. Rozwiązanie Vertimag wyposażone zostało w system odzyskiwania energii. System Vertimag charakteryzuje wysoka elastyczność dzięki zastosowaniu szeregu opcji dodatkowych. Do opcji dodatkowych należy wspierający kompletację system świetlny, który wspomaga operatora podczas wykonywania operacji. Wpływa to na szybkość pracy, redukcję błędów i brak konieczności czasochłonnego wdrażania pracownika. Regał Vertimag został stworzony z myślą o bezpieczeństwie operatora oraz składowanych towarów. Dostęp do systemu posiadają tylko upoważnione osoby. Praca operatora jest wspierana przez fizyczne i elektroniczne bariery, które zapewniają bezpieczeństwo człowieka. Automatyczna przegroda i wytrzymała konstrukcja regału zapewniają bezpieczne i czyste składowanie towarów.
Wartością dodaną do systemu Vertimag jest zintegrowane oprogramowanie, które optymalizuje składowanie towarów i pozwala na ich śledzenie. System informatyczny posiada wiele funkcji, m.in. automatyczną kontrolę wagi i wysokości składowanych towarów oraz przypisanie ich do najbliższej dostępnej lokalizacji, co gwarantuje wysoką wydajność operacji. System Vertimag dzięki swojej modułowej budowie jest łatwy do zaimplementowania prawie w każdym miejscu wewnątrz, jak i na zewnątrz budynków. Automatyczny regał Vertimag to szczytowe rozwiązanie w zakresie optymalizacji procesów magazynowych. To wysoka wydajność, bezpieczeństwo i ergonomia pracy.